Dobra, jestem. I wiem już, o co to chodzi. Na stracenie. Bo to mógłbym dać, ale wtedy lud będzie się buntował. A o to mi nie chodzi. To koniec tury? Nie. Chyba nie. O. Mój ten. Leć dalej. Gdzie tu jest miasto? Tutaj aż. Dobra, ile jeszcze dojdzie? Dobra. Taki kawałeczek. O, zamek rozbuduj, to tak, na pewno. Z naganitami. Dwie tury, jeden. Ale są tego warci. A my ruszymy tu na zamek. Pewnie nie jest zbytnio chroniony. No. Automatyczna. A nie, to nie jest Yusugi, to jest chyba datę. O, tutaj coś się szykuje. Zwiał. No trudno. Chętnie bym zaatakował to, ale no... To mi nie pozwala. To nasi przyjaciele czy wrogowie? Wrogowie, kolejni. A buntownicy pewnie. Dobra, niech wam będzie. Zniesę was z podatków. Bynajmniej póki co. Tu naprawa. A wam chyba odpowiadają. No, plus na 7. A jak wyjdę? To ile już będzie? Minus 8. Nie, to nie muszę siedzieć. Dobra. Koniec tury chyba.
Tu jest niejako tako armia. Tu są wrogowie. Co? Ci to wrogowie? Muszę zobaczyć na moje stosunki dyplomatyczne. Nie, wojnę mam tylko z nimi i z nimi. Mam kilku przyjaciół. Tu i tu. A to jest jaki? Hattori. Muszę odnowić stosunki.
Why have you come? Why should the Hattori listen to your words?
Dobra, dam ci prawo przemarszu na 10 tur. Dobra, nie przyjmą. Ale on ma wojnę z nimi. Ma dużo wrogów, to w sumie nie chciałbym mieć go za przyjaciela. To jakiś mały kraj. To jest silny za to.
Time and honor are both being wasted. What do you want?
No trudno, nie to nie. A tu kto jest? A też oni. Dobra. Już jestem, chyba koniec tury. No ci w zamku muszą siedzieć. No to koniec tury. What? Aha, do tego. A do tego mogą iść. Taką słabą armią. Ciekawy jestem w ogóle, jak ten jest rozbudowany. Duże kasy dostaje. No to chyba będzie pojedynek.
Master, we are not making enough of the trade infrastructure in this province.
今日は満足じゃ。
If we upgrade road systems and ports, we allow a greater volume of trade to pass along and through them.
Dobra. Tu mam już silną ochronę. Werbunek. Albo budowa. Zobaczymy, czy możemy coś takiego zbudować.
No i nie możemy nic takiego zbudować fajnego. No i klikłem przypadkiem. Ale drogi można zrobić. No i to było na tyle. I werbunek naganity. Za 5 tur by były. Bo tu są na plusie? No, plus 2. Minus 2. Dobra. Mniejsza z tym. Teraz no, ci muszą się odnowić, bo są teraz trochę słabi. Tu ile? 1000? Nie, 3200. To tu już jest dość silna prowincja. Tu jest chyba... Nie, to jest ta najsłabsza. Tu się buduje na tą lepszą. Dobra. Koniec tury. Na razie nigdzie iść do ataku nie mogę. Chociaż... Nie, nie mogę. Oj, coś czuję, będzie problem. Będzie trzeba wyruszyć na nich. Teraz. Oni są moimi przyjaciółmi.
Armed with the deadly Nagi.
Samuraje z nagatami. Stolica. Ugo. Gdzie tu mają miasto? Ale ważne, że tam nie mają.
無理でございます。
Lecz szybko.
上様、ご注進申し上げます。
Tu będzie trzeba pokonać armię. O, wiem co zrobię. Tutaj ulepszę. Tu armia złożona z jednego.
戦いますぞ。
I tu armia złożona z tego. A z wiałchu. Teraz już nie może. Tylko trochę martwi mnie to, że zamek nie ma ochrony żadnej. No teraz już ma chociaż taką. A tam ci dalej by... Chociaż nie, tam tymi mógłbym wyjść, bo ci się wrócili. Idą na południowe miasto. Nie dojdą? Nie dojdą. A ci się wycofują.
To muszę wysłać wsparcie na południe. Góra, nie wiem, czy se poradzi. Ci poszli tu na nich, na górę.
Master, we are not making enough of the trade infrastructure in this province.
Tak, wiem, jest -1.
If we upgrade road systems and ports, we allow a greater volume of trade to pass along and through them.
A tych wysyłam tu. I obrona zamku będzie zaciekła. Werbunek. Dobra. Aha, to jest wymiana. To bo mogę iść tu. A w sumie mogą przeczekać do wiosny. Tu nic się nie werbuje. Dobra, za 6 tur będę miał tu też armię silną. I wy w następnej turze dojdziecie. Który to rok już jest? Chcą mnie osłabić. Nie będę naprawiał portu.
Master, we are not making enough of the trade infrastructure in this province.
Tak, wiem, że nas ograbił. Budowa.
If we upgrade road systems and ports, we allow a greater volume of trade to pass along and through them.
Na 3200 nie stać mnie. A to będę musiał odnowić. 150 za jedną turę się naprawi. Bez większych strat. -1 to nie. 0 to tak. Muszę popatrzeć wszystkie miasta w ogóle. Gdzie mam zniesiony z podatku. Tu mam. To tu mogę zabrać. Tu mam, tu też mogę zabrać. Tu mam, tu nie mogę zabrać. Jeszcze nie skończyłem. Tu jest dobrze. Tu jest dobrze. A tu nie mogę zabrać. No i dobra. Dostaję teraz 3000 sztuk złota. A my tu szykujemy się do bitki. Gdzie on jest? Tutaj.
何事だ。
Wielka bitwa.